Cześć, jestem Martyna i witam Was w 15. filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was znowu z artykułem Papilota. Tak, ta strona ma niewyczerpane pokłady dziwnych artykułów. Koniecznie zobaczcie poprzedni odcinek o nauczycielu wypowiadającym się na temat typowych ubrań nastolatek. Bardzo Wam się on spodobał, więc dzisiaj zapraszam Was na komentowanie artykułu pod tytułem Ciuchy, których nie powinnaś nosić, jeśli masz mniej niż 170 cm wzrostu. Wybrałam ten artykuł, bo sama mam jakieś 163 cm, więc z przeogromną chęcią dowiem się, czego nie powinnam nosić według facetów. I oczywiście dziewczyny, pamiętajcie, że jeżeli coś Wam się podoba, to to noście. Nie zwracajcie uwagi na jakichś głupich facetów, którzy patrzą tylko na to, co macie na sobie. A jeżeli ta seria się Wam podoba i chcecie, abyśmy sobie za jakiś czas skomentowali kolejny artykuł, to zostawcie koniecznie łapeczki w górę oraz subskrypcję, jeżeli jesteście tutaj nowi i zaczynamy. Dobra, na pierwszy ogień idą biodrówki. Dwie sprawy. Po pierwsze, nigdy nie lubiłam biodrówek. Zawsze miałam wrażenie, że po prostu spadają mi one z tyłka, ale to było jakieś 5 lat temu, kiedy miałam w ogóle takie spodnie, bo po drugie, od dobrych lat nie widziałam takich spodni w żadnym sklepie. Raczej moda idzie w kierunku spodni z wysokim stanem, bo pasują one większej ilości osób, zakrywają fałdki, wydłużają nogi, więc zgadzam się, że biodrówki nie są dobrym wyborem dla wielu osób, ale są też niemodne, więc raczej na nikim ich nie zobaczymy. Dalej, długa spódnica. Nie do końca się z tym zgadzam. No, jeżeli taka spódnica będzie miała dobrze dobrany do naszej sylwetki krój i założymy do niej jakieś obcasy i odpowiednią bluzkę, myślę, że będzie to wyglądać bardzo dobrze. Wystarczy uważać ze wzorem tej spódnicy i tym, co do niej dobieramy, a jeśli mamy odpowiednie wyczucie, to myślę, że może to wyglądać świetnie. Numer 3. Kozaki za kolano. Serio? Jakby serio? Żeby lepiej zobrazować bezsensowność tego punktu, posłużę się przykładem. Spójrzcie sobie na to, na to, na to i jeszcze na to. I powiedzcie mi, czy przy wzroście 153 cm prezentowanych na wszystkich tych zdjęciach, które są definitywnie mniejsze niż 170 cm wspomniane w artykule, można wyglądać dobrze w wysokich kozakach. No właśnie, jasne, że można. Są to bardzo kobiece buty i wiele dziewczyn je nosi i nie widziałam chyba jeszcze żadnej, która by w nich jakoś źle wyglądała. Następnie mamy obszerny sweter, który prezentowany był też na poprzednim zdjęciu, pokazując, że jest on jak najbardziej odpowiedni nawet dla niskich, drobnych dziewczyn, które wyglądają w nim po prostu uroczo, jeżeli jest dobrze dobrany do reszty stroju. Poza tym nie każda kobieta chce codziennie chodzić w obcisłych kieckach. Dalej buty na koturnie.
Nie no, twórca tego artykułu chyba sobie jakieś jaja robi. Ja osobiście uwielbiam koturny, tym bardziej takie jak te, mam ich kilka par i moi znajomi, no praktycznie wszyscy twierdzą, że bardzo dobrze w nich wyglądam. To działa tak jak każde inne obcasy. Jeśli tylko but jest zrobiony w odpowiedni sposób, to dodaje on nam centymetrów, wydłużając przy okazji nogę. Wiele takich butów pasuje praktycznie do wszystkiego. Na dodatek są też często wygodniejsze od tych innych cienkich obcasów, więc naprawdę nie wiem, dlaczego miałabym z nich rezygnować. Numer 6. Golf. Wczytajmy się tutaj głębiej w to, co pisze autor, a dokładnie lepszym rozwiązaniem jest głęboki dekolt w serek. Może będę się tutaj trochę czepiać, ale to zdanie nie dość, że pokazuje płytkość facetów, którzy myślą tylko o jednym, to jeszcze zaznacza, że każda kobieta powinna eksponować swoje ciało, bo chyba właśnie po to je ma. Jeśli dziewczyna jest bardziej nieśmiała albo ma takie przekonania, a nie inne i ubiera się na przykład w golf albo po prostu w coś z małym dekoltem, powinno być jak najbardziej w porządku i każdy powinien to uszanować, bo jest to normalne. A tutaj, przynajmniej ja to tak trochę odczuwam z tego zdania, że kobiety zostały trochę uprzedmiotowione. Ale dobra, wróćmy już do samego wyglądu tego golfu na niskich dziewczynach. Powiem Wam, że znam ze dwie dziewczyny, które nie są wysokie i widziałam je w golfie. I nie wygląda to źle. No tutaj znowu, jeżeli dobrze dobierzemy po prostu całą stylizację do tego golfa, no to będzie to wyglądać jak najbardziej w porządku. Dalej, duża torebka. Dobra, tutaj przyznam już im rację, że jeśli ktoś jest naprawdę niski i weźmie taką naprawdę dużą torebkę, no to wygląda to trochę karykaturalnie. Ale no, trzeba też zrozumieć, że czasami są sytuacje, gdzie musimy naprawdę ze sobą wziąć dużo rzeczy. Ale no, są to już sytuacje dość ekstremalne, więc chyba pierwszy raz zgodzę się z tym artykułem. Ale za to punkt 8 po prostu zwalił mnie z nóg. Czy komfort cieplny jest zarezerwowany tylko i wyłącznie dla wysokich osób? Nie! Kiedy na dworze jest minus 10 stopni, każdy wygląda jak bałwan, bo to, by nie zamarznąć, jest ważniejsze niż wygląd. Więc nie rozumiem, dlaczego kobieta ma rezygnować z ciepła, żeby podobać się jakiemuś facetowi na ulicy. Bo raczej jej chłopak, czy w ogóle każdy rozsądny facet zrozumie, że w zimniejsze dni trzeba trochę poświęcić ten wygląd. Dobra, dalej. Apaszka. W sumie sama nie wiem, co o tym powiedzieć. Raczej mało kto w tym chodzi i naprawdę dawno nie widziałam nikogo w apaszce. A czy skraca sylwetkę? Powiem Wam, że poszukałam sobie trochę stylizacji w internecie z tymi apaszkami i moim zdaniem zależy po prostu, jak jest założona. Ale no, w tym temacie nie mam za dużo doświadczenia, więc po prostu przejdźmy dalej. Płaszcz do ziemi. Czy ja wiem, czy to taki okropny pomysł? Jeżeli byłby odpowiednio uszyty, w dobrym kolorze, dobrać do niego jakieś obcasy, Chyba wyszłoby spoko. Przynajmniej tak wygląda w mojej głowie. Następnie bluza z kapturem. Już mówiłam też co nieco o nich w poprzednim odcinku z tej serii, więc będziecie mieli linka w karcie i na końcu filmu, więc koniecznie zajrzyjcie. Jeżeli dziewczyna lubi nosić luźniejsze ubrania albo po prostu danego dnia ma na to ochotę, no to czemu ma z tego zrezygnować? Jakoś faceci ciągle chodzą w bluzach z kapturem i nikt nie patrzy, czy są wysocy czy niscy. Każdemu to pasuje. No i ostatni punkt. Pasek z dużą klamrą. Widziałam w internecie parę stylizacji z takimi paskami i dziewczyny prezentowały się w nich naprawdę dobrze. Myślę, że tutaj też jest kwestia po prostu odpowiednio dobranej stylizacji. Taki ozdobny pasek może wyglądać w porządku i nie musi wcale skracać sylwetki, jeżeli zagramy odpowiednimi ciuchami. Dobra, to tyle w dzisiejszym filmie. Jeżeli ta seria się Wam podoba, nie zapomnijcie o łapce w górę oraz subskrypcji tutaj na dole. Obejrzyjcie poprzedni odcinek z komentowania artykułów Papilota, a ja już się z Wami żegnam i mam nadzieję, że zobaczymy się także w następnym filmie. Cześć!